Pierdziele, ludzie, widzieliście to? Niemożliwe! To było niemożliwe!
Zdążyłeś w ostatnią sekundę.
Niemożliwe! Ostatnia sekunda, ludzie, co się stało? Co? Nie wierzę w to!
We dwój... We dwójkę przeżyliśmy.
Nie wierzę w to, ludzie! Co się stało? Nie...
Ej, czy możesz mi jakoś otworzyć?
Nie. Nie, nie mogę, no niestety.
Może... Jo, siemanko ziomeczki, z tej strony Macho siedem, a dzisiaj ze mną jest?
Alternator, siemanko.
No i dzisiaj sobie gramy w super gierkę y, The Trials. To jest takie jakby odwzorowanie y, horroru Piła. Y, dobra, chodź tutaj y, do lewego tego. No i to jest super giereczka.
Dobra, już idę.
Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmu i napiszcie w komentarzach Piła, a wtedy przypnę wam serducho.
Dokładnie. Więc tak, słuchajcie, wytłumaczę mniej więcej, o co y, chodzi, ale ja, ja chcę pierwszy poziom wytłumaczyć, o co chodzi, dobra?
No spoko.
To na razie nas zrzuci na dół y, i w sumie tak jakby zginiemy, więc, więc na początku może zróbmy cięcie, bo będziemy moż, może będziemy długo czekać, więc zaraz wracamy.
Dobra, to, to widzimy się po cięciu. Dobra, już jesteśmy. Dobra. Y, teraz sobie będziemy czekać na rundkę.
Dokładnie tak. Będziemy sobie teraz czekali na rundeczkę.
Ty czemu ta babka latała?
Nie. Bo jest, tutaj w ogóle dziwne rzeczy się dzieją.
Jest, jaka, jest jakaś upośledzona.
<laughs>
Ty co ona zrobiła? Czemu tak? Ona chyba zginęła.
To nieźle.
Tak dziwnie leży. Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden.
Lecimy! Dobra, alternator, wytłumacz, o co chodzi w pierwszej próbie.
Dobra, dobra. Uwaga, jak parę osób, może nie parę, jak większość z was, mam nadzieję, yy, kojarzy film Piła. Pierwszym zadaniem yy, przez uczestników tego filmu było zdjęcie metalowych prętów, yy, w sensie metalowej bardziej pułapki na yy, twarz, która nam zgniata głowę w yy, określonym czasie. Musimy ją teraz zdjąć. Na tym stole, jak widzicie, mam jedenaście kluczy, z czego jeden jest dobry i musimy otworzyć właśnie to pudełeczko, gdzie jest kłódka. Tam znajdziemy klucz do otwarcia właśnie naszej pułapki. I tutaj jest w ogóle...
Z tyłu jest nawet taki zegareczek.
No, z tyłu taki fajny zegareczek jest właśnie. Yy, przedstawię moją taktykę, a zaraz Mat, Mat, yy, Maczo siedem przedstawi swoją taktykę. Yy, mam tutaj, jak jest to jedenaście kluczy, zaczynam od środka, idąc w prawo. Jeżeli tam niczego nie ma, idę po prostu w lewo.
A ja, a ja od pra- idę od prawej do lewej po prostu.
No i każdy ma jak chce.
No, no i od razu mam już kluczyk. Za pierwszym razem.
To nieźle.
No to jest po prostu niemożliwe.
Dobra, no to ja lecę, ja lecę, le, ja lecę z tymi kluczami. Uwaga.
No to i co masz? Ja, ja od razu od prawej strony klik i od razu otwarta skrzyneczka.
Nie ma. A właśnie, chcę zobaczyć, czy jeżeli będę miał z prawej, to ciekawe, czy będę miał tak jak ty. Tak. Czyli u wszystkich jest tak samo chyba.
Tak?
No, chyba tak, bo ja miałem też z prawej na maksa. Więc udało nam się przejść ten poziom. No i zapraszam do kolejnego.
Mam nadzieję, że ludzie nie wyjdą.
Ja w ogóle ten, ten kolejny osiem ludzi, to jest dużo, dużo.
Osiem ludzi jest, czyli jedno...
Mam nadzieję, że ktoś teraz zginie, bo jeżeli będzie tak sześć osób, pięć najlepiej jest, pięć osób najlepiej jest.
No tak, pięć osób.
Pięć osób jest gitowina.
Ej, a co jeżeli... E, bo później jak przejdzie się, jak na przykład e, dziewięć osób, wszystkie przejdą, to co na, będzie na tej karuzeli? Będzie cała zajęta.
Nie, siedem osób może przejść.
Aha, no w sumie. No to siedem.
No.
No a tam jest tylko pięć miejsc.
No.
Dobra, e, teraz jest właśnie kolejna próba i tutaj jak widzicie mamy czterdzieści dziewięć skrzynek. W tych czterdziestu dziewięciu sk-, czterdziestu dziewięciu skrzynkach jest właśnie siedem kluczy i tutaj właśnie jest siedem drzwi. E, I po prostu e, najlepiej, żeby mieć piątkę, e, czwórkę i trójkę, bo tam nic się nie robi. Tam mamy sto procent, e, że przejdziemy dalej. E, w szóstce i siódemce i jedynce i dwójce trzeba zrobić taki challenge. No nie jest zbyt, nie wiadomo jaki trudny, ale też nie jest zbyt łatwy. Tym po prostu trzeba szybko klikać i zdążyć w sto osiemdziesiąt sekund. No i to jest w sumie wszystko i żeby otworzyć skrzynkę trzeba kliknąć kilka razy, bo żeby się odplątał jakby ten słupeł na skrzynce.
No, dokładnie. Zaczynamy. Ja tutaj szybko lecę. Mam nadzieję, że trafię na...
Ja mam nadzieję, że trafię na trójkę, yy, piątkę albo czwórkę.
Ja nazwę... Te trzy pokoje będą magicznymi pokojami. To będzie pokój zbawienia, można tak powiedzieć, ponieważ tam nic tak naprawdę nam się nie stanie. I kurde. W ogóle zauważyłem, że większość tych jest tak bardziej po środku.
Masz? Ja jeszcze nie mam.
Na rogach nie widziałem chyba ani razu, żeby był klucz. Musi mi się udać. I rozumiecie coś takiego, że ktoś otworzy, tak się cieszy z tego klucza, a ktoś przychodzi i mu podbiera to?
No mi też musi się udać. O, mam!
Masz?
Piątka jest! Piątka!
Ale fart, ale fart, nie? Ale masz farta.
Dobra, jest. Dobra, musisz mieć albo trójkę, albo czwórkę.
Dobra, nie, musi się udać, musi się udać. Ludziska, nie może to nie wyjść, rozumiecie?
Masz?
Nie.
Kurde, szkoda, dawaj szybko, bo masz pięćdziesiąt sekund. Minutę masz prawie. Masz niecałą minutę.
Ja nie wiem, gdzie są boksy, tu są.
Dawaj, ja właśnie tak po rogu znalazłem ten klucz.
No właśnie nigdy nie znalazłem go zrobił. czterdzieści sekund, ludzie, U, musi się udać.
No, musi... Patrz, wszyscy zajmują te szóstki, siódemki. Została ci tylko... Możesz tylko wylosować siódemkę złą.
Dobra, lepsze to niż nic.
Dawaj. Masz?
Nie.
Ty dawaj szybko, bo ktoś może ci zabrać.
Dobra, jest, mam.
Masz?
Czekaj. Nie. Nie, nie.
Co?
Co?
Nie, lol, ktoś po prostu wziął i wyszedł. Nie, jest!
Jest?
Był, leżał sobie w pudełku, siódemka, mam.
Dawaj szybko.
Ja pierdzielę, ludzie, widzieliście to? Niemożliwe! To było niemożliwe!
Zdążyłeś w ostatnią sekundę.
Niemożliwe! Ostatnia sekunda, ludzie, co się stało? Co się stało?
Dobra, już się bałem, że zginiesz, dobra.
Dobra.
E, teraz właśnie mam tutaj kamerkę i alternator z, z jakąś dziewczyną. I tutaj jest jakiś typek, dobra.
No, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Więc w sumie dwóch prospektów będzie.
E, no. To wytłumacz, wytłumacz o co chodzi w trzeciej próbie.
Mamy tutaj skrzynkę elektryczną, w której wychodzą pięć, wychodzi pięć kabli. Musimy je połączyć, żeby doszły tam, o właśnie do góry. O właśnie tutaj, o. I jeżeli nam się nie uda w określonym czasie, tam jest chyba sto siedemdziesiąt sekund, jakoś tak.
osiemdziesiąt.
No nie, wyszła ta typiara, super. To wybucha nam to pudełko. Jestem sam w pokoju, więc mam nadzieję, że Macho mi podpowiesz trochę, bo będzie trochę kaszana, jak na, mi się nie uda.
No u mnie też typiara wyszła, niestety.
No, trzy osoby. Właśnie minus tej, właśnie tego trybu jest taki, że stałem trzy osoby.
No, my tylko zostaliśmy.
Nie, jeszcze ktoś.
Nie.
A nie, rzeczywiście. Wyszedł właśnie.
No to jest właśnie tego minus tej gierki, że wszyscy wychodzą.
E, dokładnie, że wszyscy właśnie wychodzą. Dobra, mam na... ale w sumie nie przeżyjemy dalej. O nie.
No ale no, no pokażemy widzom.
Dobra, no to słuchajcie, nagram po prostu, nagra jeden z nas, który dalej przejdzie. Mam nadzieję, że mu się uda, mi albo Macho. I kibicuj mi w sumie stąd, bo, bo fajnie będzie.
Jak, jak alternator zdąży w sto sekund, obowiązkowo będzie, musi być like pod tym filmem, subik z dzwoneczkiem i komentarz.
Dokładnie. Jeżeli zdążę, jeżeli, uwaga ludziska, jeżeli zdążę do czasu, jeżeli zostanie mi sto sekund, a już będę miał to zrobione, to obowiązkowo wlatuje tutaj właśnie subskrypcja na kanał, na oba kanały w sumie. Czekajcie, teraz nie mogę aż tyle gadać. Oj, co się stało? Co się stanęło?
Co tu się stanęło?
Dobra. <laughs> Dokładnie.
Stachu? Dobra.
To...
To widzimy się po krótkim cięciu i, i...
Nie, nie, poczekaj, no muszę widzowie zobaczyć, jak mi tutaj w ogóle idzie.
No dobra, ale no wiesz, ja jak będzie sto sekund, to powiem.
A, dobra, dobra.
Dobra, to widzimy się po krótkim cięciu, jak już będzie sto sekund. No jak widzicie, alternatorowi się udało i, i zostało sto osiemdziesiąt siedem sekund, więc spoko.
Pyk. Więc siedem sekund później, ale nie, musi być obowiązkowa łapeczka teraz.
Idziemy dalej. No, musi, musi być.
Trzymam kciuki, żeby na Macho w sumie przeszedł, bo jednak to jest na jego odcinek kanał.
A ja ciągle ginąłem. No i zginę znowu, bo jestem ostatni.
Dobra, to dawaj zero. Zero razy musi się obrócić.
Dobra.
Tutaj jest strasznie głupie. Według mnie to powinno być losowo, nie wiem, ktoś chyba nie przemyślał tego. Bo naprawdę, Macho cały czas trafia do tyłu i ja bym stąd chętnie wysiadł i się z nim zamienił. Ale może się coś zmieni, naprawdę. Liczę na to. Bo trochę szkoda. Trochę szkoda będzie, jeżeli Macho niestety nie przetrwa tego. Uwaga, teraz będzie... Dobra, dawaj jeden raz. Teraz włączam uwagę, jak pstryknę, będzie hardkorowa muzyka. trzy, dwa, jeden.
Dobra.
Dobra. Okej, teraz wlatuje normalnie super ultra turbo muzyczka. Dawaj jeden, jeden, one, one, one.
Eee, jeden? No to jeden. Dobra.
Jak tam ten gościu ostatnio powiedział, że podobno nie zabije, zobaczymy, czy, czy mu wierzyć, czy nie wierzyć.
Ale nie, bo możliwe to są taktyki jakieś, na przykład z trzy osoby, to wtedy nikt nie zginie. Dobra. Mam nadzieję, że nie zginę. Bardzo to, to błagam, bo chcę wygrać chociaż jedną giereczkę.
Ja liczę na Macza siedem.
Że zginę?
Nie, że ja zginę, że ty wygrasz.
A, a dobra. I zobaczymy.
Zabijcie mnie, proszę!
No nie, no serio.
Nie, no nie wierzę.
Kurde, szkoda. A nie, co?
Co? Nice! Nice, nice.
Ej.
Czekaj, nie wierzę.
Jest!
Co? Nie wierzę w to!
We dwój... We dwójkę przeżyliśmy!
Nie wierzę w to, ludzie! Co się stało?
Ej, czyli ten typ miał rację.
Nie wierzę. Chodź.
Dawaj, wbijaj.
Ten typ miał rację, nie wierzę. Gościu nas nie szukał.
No.
Dobra. Nice.
Yo.
Co? Ej, dobra. Jestem taki dumny.
O nie, to jest to. To są trzy klu-, to są trzy klucze.
I o co w tym chodzi?
E, I tutaj trzeba przejść przez to i trzeba wziąć jeden z tych kluczy i przejść do tych drzwi, ale to nie wiem, czy to jest aż takie trudne, ale no... I nie, nie, nie pamiętam, ile mamy na to sekund, ale na pewno mamy sto ileś albo więcej nawet.
Nie. Dobra, mam nadzieję, że tobie się uda i mi się uda i nikt tutaj nie zginie. A właśnie, jak spadniesz, to przegrywasz? Nie, to...
Nie, jak spadniesz, to wtedy musisz wrócić po drabinie.
Dobra. Wiem, wiem, zauważyłem tutaj drabinę dopiero. No to powodzenia, nie? Życzę powodzenia.
Ale dobrze, że tutaj można przenikać przez siebie, że ci nikt nie przeszkadza.
Weź sobie kamerę trochę dalej, żeby na pewno nam nie, żeby nie przeszkadzać.
No wiem, mam daleko.
E...
No na maksa chyba nawet w sumie.
No.
Dobra, y, to ja idę pierwszy, dobra? Albo dobra, ty idź pierwszy.
O fuck. Dobra, no to idź pierwszy. Pozwalam ci, pozwalam ci. Dobra, mamy sto osiemdziesiąt sekund.
O nie, już spadłem.
O nie.
Ej, ale to jest ciężkie.
Dobra, nie możemy się spieszyć. Mamy sto siedemdziesiąt sekund, to jest naprawdę dużo. Ej, ale to jest strasznie cienkie, nie?
To jest mega cienkie. Ty, bo ja, bo ja ledwo się ruszam i od razu mi noga spada.
No mi też, bez kitu.
No nie! Jezu. To jest, to jest ciężkie, mega.
Dobra, jakie skupienie. Dobra, tutaj cały czas zostawiam, zostawię sobie cały czas tutaj muzykę hardkorowa. O nie, o Boże, co? Co? Prawie bym spadł.
O nie, ale to jest jeszcze takie długie.
Najgorsze, najgorsze są te nogi, nie?
No nie, spadłem!
Jest. Dawaj, masz sto trzydzieści sekund.
No to jest mało.
O Boże. Ja idę.
Kurczę.
Teraz jak spadnę, to będzie po prostu przypał. Ja. Ludzie, widzieliście to?
No co jest? Ej, to jest jakiś szlak. Skoczyłem i nagle mnie wywaliło na dół. Ej, co jeżeli nikt nie przeżyje? To będzie losowo, czy co? Nie, ty chyba zdobędziesz. Ej, a ty możesz mi też wziąć klucz, czy coś?
Nie wiem, spróbuję. Spróbuję obydwu. Ale nie, bo nie mogę cię rzucić wtedy chyba, nie? O Boże, prawie spadłem. Co?
Okej, to nawet nie da się chyba, że nawet nie, nie pokazuje. No chyba, że wejdziesz dwa klucze i mi odblokujesz.
A można tak?
Nie wiem. Chyba nie, ale...
To spróbuj przejść, jestem, jestem. Nice.
Ja tutaj właśnie nie mogę tutaj tego zakryć.
Mam drugi klucz, mam.
Serio?
Dawaj, dasz radę, musisz!
A, poczekaj, a możesz mnie jakby... O nie, tu nie można tak.
Nie.
Kurde.
Ej, dawaj, można tak szybko przejść, można szybko. Musisz spróbować na szybko. Ale ostrożnie. Nie, dawaj ostrożnie, musisz ostrożnie.
Ej, dawaj, dawaj do jednego pokoju wchodzimy.
Dobra, no to tutaj. Trzy, szybko.
Nie mogę.
Aj, to lecisz, no co ty robisz? Dawaj, dawaj. Dobra, ja już przyszedłem. Udało mi się.
Kurde.
Musisz, nie no musisz, dawaj, dawaj.
No nie. Nie, nie zdążę.
Dawaj.
Najgorzej.
Kurde.
Kurczę.
To chodź do mnie, chodź do mnie.
Dobra, lecę. Możesz mi jakoś otworzyć?
Nie. Nie, nie mogę, no niestety.
Może jakoś laguję to.
Dawaj, dawaj, szybko lagujesz. Pan Majster Lager.
No nie. Zginąłem. Kurde, szkoda. Ale byliśmy bardzo blisko. Dobra, teraz y, musi się alternatorowi to wiedzieć.
Niestety Macho, Macho zginął, Macho zginął, jest mi bardzo przykro z tego powodu.
Ty czemu ja mam skina nuba? Wow, ale kozak.
Trial szósty. Ej, co tutaj trzeba robić?
Gdzie ty jesteś? Tam masz takie kraty?
No.
No to tam musisz biec, klikasz w kraty i musisz wrócić się i kołowrotkiem jakby pokręcić i tam masz takie jakby progi spowalniające, które cię spowalniają.
Okej, dobra, to dzięki, że mówisz. No to słuchajcie, lecimy cały czas. Mam nadzieję, że chociaż mi się uda przejść i wtedy wyjaśnię tego gościa i uratuję Macho, wrócę się po niego specjalnie. I trzymajcie kciuki. Jeżeli przyjdziemy, to, to obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja na obu kanałach. piętnaście łapek w górę, kolejny odcinek ze mną. Trzymajcie kciuki, bo naprawdę będzie grubo.
Ej, szkoda, że tu nie można nigdzie spektatować.
Naprawdę. No, szkoda, bo to jest w sumie beta, wersja beta. Mam nadzieję, że to w już dopracowanej wersji dodadzą. O, dobra, zaczynam. I na początku w kratę mam iść? Kliknąć?
No i wtedy ona się taka czarna robi, nie?
Dobra, bez kitu.
Tam już chyba raz byłem i ja wiem, o co tam chodzi, dobra.
Dobra, lecę, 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 szybko na faście.
Nie wiem czemu, ale mam skina nuba i to w sumie tak śmiesznie wygląda.
Dobra, wracam szybko. Ja pierdzielę, ale to jest trudne, powiem wam.
Dawaj, uda ci się.
Ej, dobra, nie, znalazłem sposób.
No, jaki?
Że musisz cały czas spację trzymać, wtedy jest... Bo jak klikasz spację, to ci się nie ten, a jak trzymasz spację, to wtedy lecisz na super ten. Dobra, sto czterdzieści sekund, uda mi się, no.
Yy, dobra. I za chwilkę się widzimy. Dobra.
A to zaraz jak przejdę, dobra? Jak przejdę.
Dobra, już jesteśmy. Okej. I co? Przeszedłeś już to?
Ostatnia krata, ostatnia krata. Mam sto dwadzieścia sekund, ostatnia krata mi została.
Dobra. Alternatorowi została ostatnia krata, rozumiecie to? On jest jakimś totalnym prosem, a ja jestem, no jak widzicie, nubem, bo mam skina nuba, więc jest kozak.
Dobra, udało mi się. Udało mi się. Idę, idę, idę.
Lecimy z tematem. Mam nadzieję, trzymajcie kciuki. Dobra, dobra, wyszedłem. I teraz co? Mam dwa klucze, jeden albo dwa.
No to weź obojętnie jaki.
Dobra, biorę. Mam go jeden. Mam jedyneczkę, wchodzę.
No to wejdź do jedyneczki.
Jestem. Teraz muszę czekać dziewięćdziesiąt sekund?
No chyba.
Co?
Dobra, to widzimy się po krótkim cięciu. Dobra, już jesteśmy po krótkim cięciu.
No, została mi już w sumie, już w sumie... Dobra, idę dalej. I uwaga, zostałem ostatni już jak wcześniej. Tak naprawdę wygrałem. I słuchajcie, dobra, cicho, co się dzieje?
Tylko, tylko to jest głupie, że ostatnia konkurencja to jest taka piła się kręcąca, ale y, ma, y, alternator nie ma przeciwnika, więc on od razu już wygrał, więc y, brawa dla niego.
I co ja muszę tutaj robić? Co ja muszę klikać w to?
Y, nic nie musisz robić, bo nie masz przeciwnika i po prostu wygrałeś.
Ale ja chcę klikać.
No to nie możesz, bo to od razu ci wygra.
Aha, dobra. Aha, to o to chodzi tu.
Dobra, więc brawa dla alter-, alternatora.
Dobra. To czekaj, czekaj, ja chcę, ja chcę zobaczyć, bo muszę pójść do tej piły, za, normalnie go zabiję i wrócę się na poziom i ciebie odzyskam, wygramy to razem. Yy, No i łapka w górę, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, tak jak już w sumie, kurde, jak dziesiąty raz powtarzam. Naprawdę, yy, jakbym miał ocenić tę mapkę, jest naprawdę świetna. Minus są tutaj yy, trochę osoby, ponieważ no wychodzą i naprawdę jest,
To jest wkurzające.
no, co, to zero. To idzie czy nie idzie?
I co?
Jest! Congratulations. Już
Uhu, dobra, brawa dla alter-, alternatora!
Czekaj, czekaj, ja chcę zobaczyć, bo jeszcze, czekaj, bo jeszcze nie, bo tutaj jest prze- przejście, ja chcę zobaczyć, to jest ostatnie, ja muszę zobaczyć, czy będę mógł zabić tego paca, czy co tam jest?
Uhu!
Aha, tutaj to jest. Mam go! Jaki on jest mały!
I co? Zabij go.
Zabijam go. Czekaj, will you ever be able to put on this that's behind you? That's up to you, good luck. Mogę go zabić? Ale on śmiesznie wygląda. Widziałeś go wcześniej?
Nie.
Dobra, przyszliśmy. Przy, w sumie przyszedłem. Wróciłem się specjalnie po Macho siedem do lobby. Gdzie ty jesteś?
Tutaj. A ty gdzie jesteś?
Nie widzę cię. Tepnąłem się gdzieś indziej.
Dobra, jeżeli, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego odcinka, a ja się z wami cze-, żegnam. Cześć!